Chrystus. W dniu wczorajszym, kiedy rozpoczynaliśmy ten dziewiąty Dziecięcy i Młodzieżowy Festiwal Kolędowy Kolęda Hej, zapytałem słowami jednej z kolęd: w żłobie leży, któż pobierze kolędować małemu. Okazuje się, że w dniu wczorajszym przybiegło tutaj do Szczucina na tę scenę sześćdziesiąt siedem wykonawców, pięćdziesięciu solistów, siedemnaście zespołów. To ciężka praca dla jury, która musiała przysłuchiwać się wszystkiemu i zobaczyć nie tylko piękno, ale także i drobne różnice. To niewątpliwie cały dzień pracy od godziny w pół do dziesiątej do godziny szesnastej z minutami. Dlatego też słowa wielkiej wdzięczności i powitania najpierw kieruję do jury, które właśnie w dniu wczorajszym wysłuchiwało tych, którzy przybiegli tu na tej scenie kolędować Jezusowi Chrystusowi. Witam bardzo serdecznie przewodniczącą jury, panią Annę Szajer. Towarzyszy jej pani Krystyna Szymańska, a taką opiekę i ochronę stanowią pan Adam Szewczyk i pan Kazimierz Żurek. To właśnie to jury w dniu wczorajszym pracowało, dzisiaj będzie rozdawać nagrody. Mamy protokół podpisany, przedstawiciel radia R D N sprawdził, sfotografował, zdokumentował. Jesteśmy wdzięczni Radiu R D N nie tylko za patronat, ale za to, że właśnie przywoływał tutaj dzięki spotom tych, którzy chcieliby tutaj na tej scenie w Szczucinie zakolędować. To właśnie na tej scenie, jak to pięknie określa się o kolędach, muzyka podała rękę poezji. I tu na tej scenie mogli wystąpić i najmniejsi, i trochę więksi, dzięki temu, że jest życzliwość władz miasta i gminy Szczucin z panem burmistrzem na, na czele i z panią przewodniczącą rady. Dzięki temu ten obiekt jest do naszej dyspozycji. Jesteśmy niezmiernie wdzięczni. Dziękujemy gospodarzowi, który dwoił się i troił, żeby nam tutaj było dobrze w nastroju przy takiej oprawie kolędować. A jak, jaki program po kolei, to właśnie za mną tutaj prezenterzy, którzy wczoraj się trudzili od samego rana. Kamila Ślęczkowska, Karol Łuszcz, W dniu wczorajszym były prezentacje. Dzisiaj koncert laureatów. Zaczniemy od najmłodszych. Kto zdobył które miejsce, to już prezenterzy będą Wam przekazywać. Trochę cierpliwości, trochę musi być takiego niepokoju dobrego, żeby dowiedzieć się, które miejsce. Bardzo serdecznie chciałem powitać tutaj tych, którzy wystąpią poza konkurencją. To właśnie z Środowiskowego Domu Samopomocy z Dąbrowicy. Właśnie podopieczni będą mieli tutaj też swój występ. Bardzo serdecznie ich witamy. Chcę nadmienić też, że nasz festiwal staje się prawie że międzynarodowym. Będziemy mieli tutaj być może, ale chyba tak, bo najpierw pewnie będzie występ w Żabnie, a potem przyjedzie tutaj dziewczynka, która przyjechała z Ukrainy, by wystąpić też i na naszych scenach. Jesteśmy właśnie wdzięczni, że rozszerzają się granice tego festiwalu.
Serdecznie dziękujemy księdzu proboszczowi za słowo wstępu, jakże piękne i bogate. Szanowni Państwo, jak już to zostało powiedziane, my również serdecznie Państwa witamy na dziewiątym festiwalu Kolęda Hej! Wiktoria ma pięć lat, uczęszcza do przedszkola publicznego numer jeden w Szczucinie i zaśpiewa dla nas kolendę.
Lulajże Jezuniu.
Ślicznie. Gorące brawa dla naszej pierwszej wykonawczyni, Wiktoria Bielaszka.
Lulajże Jezuniu, moja perełko. Lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, Matulu, w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu.
Liliana, weź sobie mikrofon. I Liliana ma sześć lat, uczęszcza do przedszkola publicznego numer jeden w Szczucinie i zaśpiewa nam
Spójrz na Jezusa.
Spójrz na Jezusa. Zapraszamy.
Przyjdźcie wszyscy utrudzeni, chorzy, głodni i spragnieni. Przyjdźcie z wiarą uzdrowienie, ja pokrzepię was. Boży Syn w sercu Twym rodzi się, Boży Syn w sercu Twym mieszkać chce. Spójrz na Jezusa, otwórz się, ufaj, spójrz na Jezusa i ufaj. Spójrz na Jezusa, otwórz się, ufaj, spójrz na Jezusa i ufaj. Przyjdźcie wszyscy utrudzeni, chorzy, głodni i spragnieni. Dam wam życie, wybawienie, ja ocalę was. Boży Syn w sercu Twym rodzi się, Boży Syn w sercu Twym mieszkać chce. Spójrz na Jezusa, otwórz się.
To jest, Olu, mikrofon dla ciebie. Może powiesz, ile masz lat?
Sześć.
Sześć. I chodzisz do przedszkola gdzie?
W Szczucinie.
W Szczucinie. Szeroko, poje- szeroko pojęte przedszkole w Szczucinie. I wykonasz dla nas utwór?
Lulejże Jezuniu.
Najpiękniejszą z kolęd prawdopodobnie. W twoim wykonaniu na pewno. Gorące brawa.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Marysia ma sześć lat, uczęszcza do niepublicznego przedszkola Bajkowa Kraina w Szczucinie i zaśpiewa dla nas Za kominem świerszczyk spał.
Kominem świerszczyk spał.
Dokładnie, gorące brawa.
Za kominem świerszczyk spał, całą zimę przespać chciał. Obudziła go nowina, Narodziła się dziecina, kto jej będzie grał? Zagraj dziecku najpiękniejszą kołysankę. Kołysankę o zielonym, ciepłym dniu. Z nut pachnących macierzanką i rumiankiem. Kołysankę, usypiankę graj do snu. Koło żłóbka świerszczyk stał, na zielonych skrzypkach grał, aż do dziecka sen przywołał, sen pachnący jak te zioła, dziecku w żłóbku dał. Zagraj dziecku najpiękniejszą kołysankę. Kołysankę o zielonym, ciepłym dniu. Z nut pachnących macierzanką i rumiankiem.
I nasze biedroneczki mają po cztery lata, są ze Szczucina i zaśpiewają nam Nie płacz Jezu i On jest królem.
Panu się kłaniają, grają i śpiewają Jezusowi. Panu się kłaniają, grają i śpiewają Jezusowi. Nami przybywają z różnych światach stron. I klękają i pytają, czy to właśnie Malusieńki Jezus w twardym żłóbku spał, głodny i zmarznięty, gestem cicho tkał. Jezus, Jezus, my zaśpiewamy. Niech Pan Jezus, zagramy. Jezu, my ci zaśpiewamy. Niech Pan Jezus, my ci zaśpiewamy.
I Tosia zajęła drugie miejsce, ma siedem lat, jest z ochronki w Szczucinie i zaśpiewasz co, Tosiu?
Blask nad Judeą.
Pięknie, zapraszamy.
Narodził się Pan, nasz Zbawiciel, objawił się nam, Odkupiciel, Bóg człowiek. Chwała Pana, blask nad Judeą, Gloria, gloria in excelsis Deo. Chwała Pana, blask nad Judeą, Gloria, gloria in excelsis Deo. Stajenka i żółw, znak Jezusa, u nim był się Bóg, choć nie musiał w Betlejem. Chwała Pana, blask nad Judeą, Gloria, gloria in excelsis Deo.
Chwała Pana wraz nad Judeą, Gloria, Gloria, in excelsis Deo.
Będą to dwie pastorałki. Pastorałka Była Noc oraz Jezu nasz Baranku grupy pięciolatków z przedszkola publicznego numer jeden w Szczucinie.
Była noc, ciemna noc, wiatr i mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Szła przez ciemność, zawieje niosła ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia. Szła przez ciemność, zawieje niosła ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia. Do B, do B, do Betlejem, tam gdzie leży żłobie. Do B, do B, do Betlejem, by się kłaniać Tobie. Zadzwonimy dzwoneczkami, zastukamy kopytkami. Tobie dzieciąteczko, baranku, owieczko, zadzwonimy dzwoneczkami, zastukamy kopytkami. Tobie dzieciąteczko. B, tam B, tam Betlejem, Zbaca nad bacami.
Prosimy dzieci z ochronki. I te słodziaki zaśpiewają nam, gdy owieczki zagubione wracają i do stajenki.
Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki. Do stajenki, Do stajenki, gdzie maleńki Jezus? Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki? Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus? Kózki, owieczki, dzwonki, dzwoneczki chwalą z aniołami Pana, nad Panami chwalą, z aniołami Pana, nad Panami. Gdy owieczki zagubione wracają na polanie w duszę noc, owce beczą, a juhazi śpiewają. Wreszcie odeszła noc. Dzyń, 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 muzyczko płyń, strumykiem dzwonków do nieba. Dzyń, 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 muzyczko płyń, muzyczko płyń aż do nieba. Drzewa słonnie w dusi nowe sukienki, tańczą tupiąc raz po raz, tylko nocą powitalne piosenki dzwonią szyszkami wraz. Dzyń, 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 muzyczko płyń, strumykiem dzwonków do nieba. Dzyń, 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 muzyczko płyń, muzyczko płyń aż do nieba. Dobry pasterz nas zna, czule kocha i trwa. Gdy zbłądzimy, on już nas wzdłuż szuka nas.